Możesz nam w końcu powiedzieć, o co tutaj w ogóle chodzi?
Wybaczcie, mam na imię Robert i tak jak wy walczyłem ze zjawą. Kto z was ma perły, które wam dzisiaj rano przysłałem?
Obawiam się, że zostały w hotelu.
W takim razie musicie wrócić do hotelu i je zabrać.
Wow, ale burdel.
No dobra, szukaj pereł.
Niech to kto się zawalił. Dobra, Mateusz, spadamy stąd.
Poczekaj, coś znalazłem.
Perły?
Nie, list.
Macie perły?
Niestety nie było ich.
Co? Przecież bez pereł nie możemy nic zrobić. To one są potrzebne do przeniesienia się w czasie.
Wiem, przepraszamy, przynajmniej znaleźliśmy twój list.
Trzymaj.
Ech, dobrze, idźcie się położyć, jutro z rana zaczniemy poszukiwania pereł. Chwila, chwila, to nie jest mój list! On żyje!
Kto? O co chodzi?
Shane jednak żyje.
Kto to jest Shane?
Kolejny członek bractwa. Myślałem, że przeżyłem tylko ja. Dziwne. Ale jestem pewien, że to jego pismo.
To co pisze?
Przeczytać?
No tak.
Mam perły. Koło marketu, godzina 16. Shane.
Wszystko?
Tak, która jest godzina?
Nie wiem, około 1:00 w nocy.
Dobra, idziemy się wyspać. Wstajemy rano, bo przed wyjściem musimy załatwić jeszcze jedną sprawę.
Okej, możemy spać w tamtym pokoju?
Jasne, ja prześpię się na narożniku.
Dobra, lecimy spać.
Dobrej nocy.
Wstawajcie, trzeba coś zjeść.
O, już. Co dzisiaj na śniadanie?
Chleb. Jedźcie szybko.
Dobra, ja już zjadłem.
Gdzie ci się tak spieszy?
Chodźcie. Mateusz, chodź, pomóż mi to przesunąć.
Dźwignia?
Tak. Dobra, idziemy do piwnicy.
Ty masz piwnicę?
Uważajcie na głowy. Dobra, teraz słuchajcie, skoro należycie do naszego bractwa, to musicie dostać te przedmioty.
Torba?
Tak, z bardzo lekkiego materiału, możecie ją nosić pod ubraniem.
No dobrze, ale po co nam ona?
Żeby nosić w niej to.
Wow, co to?
Strój naszego bractwa to zbroja o wadze zwykłego płaszcza.
No, no, podoba mi się to.
I jeszcze jedno, kto z was lepiej posługuje się mieczem?
Zdaje mi się, że Kacper.
Dobrze, trzymaj zatrute ostrze. Niestety zostało mi tylko jedno. Mateusz, swoje dostaniesz w odpowiednim czasie.
Okej.
Czekam na górze, przebierzcie się, zaraz wychodzimy.
O, ty też się przebrałeś.
Tak, lepiej, żeby Shane nas rozpoznał. Dobra, gotowi?
Tak.
Założyliście torby?
Jasne, możemy ruszać.
Chodźcie.
Jesteśmy na miejscu, ale gdzie on jest?
Psst.
Shane!
Chodźcie.
Shane, jak dobrze znów cię widzieć.
Ciszej! A ci co za jedni?
Kacper i Mateusz? Oni też należą do bractwa.
Dałeś im eliksir do wypicia?
Tak, a gdzie ty podziewałeś się przez te lata?
Uwierz mi, że nie próżnowałem. Dobra, nie czas teraz na rozmowy. Posłuchajcie mnie. Nie możecie tak paradować środkiem ulicy. Jesteśmy poszukiwani.
Niby za co?
Nic nie rozumiecie. Cała policja z miasta chce nas dorwać, ale nie jest to normalna policja. Teraz to już każdy przed praniem mózgu. Musimy być ostrożni. Jeśli będziemy za bardzo rzucać się w oczy, to nawet przechodnie będą nas ścigać.
To co teraz mam zrobić?
Biegniemy za miasto. Uruchomiłem portal za pomocą pereł. Tylko musimy się rozdzielić. Nie możemy iść tak dużą grupą. Mateusz z Kasprem, znacie to miasto, prawda?
Oczywiście.
W takim razie ja z Robertem pójdziemy przodem, wy parę minut za nami. Czekamy na was przy zachodnim końcu miasta. Nie nawalcie i nie dajcie się złapać. Powodzenia.
Dobra, Shane, teraz!
Mam pomysł. Pójdziemy drugą stroną. Może nawet uda nam się tam dojść przed nimi.
Racja, zaoszczędzimy czas. Dobra, chodź. Cholera, kawałek będziemy musieli przejść chodnikiem.
I to nie taki mały kawałek.
Dobra, chodź. Szybko przebiegniemy, nikt nas nie zauważy.
No okej. Cholera, w drugą stronę.
Niech to.
Panowie pójdą z nami, ruchy.
Dobra, już idziemy. I niby po co nas tu trzymasz?
Ech, dobra, dajmy sobie spokój, nic nie poradzimy.
Chyba masz rację. Ludzie.
I jak, widać coś?
Złapali ich, mówi, że to jedni z nas.
Bo to są jedni z nas, mają tylko jedno zatrute ostrze, a poza tym nie umieli się bronić. Jeszcze nie wiemy, jakie moce mają.
Nie sprawdziłeś tego?
Niby jak miałem to zrobić?
W sumie racja, dobra, później się tym zajmiemy. Teraz musimy im pomóc. Chodź, mam plan.
Złapałem kolejnego z nich.
Znakomicie, wsadź go do celi, a tak w ogóle, dlaczego jesteś tak ubrany?
Łatwiej mi było do nich podejść.
Nie trafia to do mnie. Podaj hasło.
A zjawa.
Co?
Co? Ech, Robert, atakuj.
Dobrze was znowu widzieć. Klucz jest w szufladzie, w biurku.
Pójdę zamknąć drzwi.
Masz?
No mam.
Dobra. O, dzięki.
Dzięki.
Dobrze, to już się nie rozdzielajmy. Macie być ostrożni.
Wiem, przepraszamy. To była zasadzka.
Dobrze, chodźcie, nie mamy czasu.
Chyba będziemy musieli skakać po dachach. Teraz nie możemy już normalnie biec chodnikiem.
Okej, chodźmy.
Cholera, szkło nie wytrzymało. Jesteście cali? Dobra, wynośmy się stąd.
Cholera, skąd znam tą drogę? Znowu ten dom!
Znacie to miejsce?
Tak, przez jakiś czas w nim mieszkaliśmy.
Dziwne, a zjawa wam nic nie zrobiła?
Mówiłem ci, że to właściwi ludzie.
No dobrze, skoro tu byliście, to pewnie już wiecie, gdzie jest portal.
Jaki portal?
Żadnego portalu tu nie było.
Nie rozejrzeliście się dobrze.
Chwila, a skąd ty wiedziałeś, że coś takiego jest akurat tutaj?
Kiedy nie udało nam się pokonać zjawy, wypowiedziała takie słowa. Zakończę to tam, gdzie wszystko się zaczęło.
Nadal nie rozumiem, jak wpadłeś na ten trop.
Wszystkiego dowiecie się w swoim czasie. Chodźcie. A ten znak nie przykuł waszej uwagi?
Widzieliśmy go, ale nie wydało nam się to dziwne.
Wystarczy, że dotknie się odpowiednio 5 miejsc. Ach, gotowe.
Chodźcie przed dom, tam jest wejście.
O, wcześniej tutaj tego nie było.
Ale ciemno.
Dobra, teraz posłuchajcie. Po przeniesieniu się w czasie nie będziemy was pamiętać. Najpierw musicie nas znaleźć, później powołacie się na nasze bractwo. Stroje i zatrute miecze, które chyba macie, prawda?
Tak, wszystko mamy.
Dobrze, powodzenia. Szukajcie nas w Solandii.
Z Holandii?
Tak, to wioska na wschodzie.
Dobrze, będziemy pamiętać. Powodzenia.
Powodzenia, dużo od was zależy. Postarajcie się.
No Mateusz, do zobaczenia.
Uważaj na siebie.